Cześć, witajcie! Dziś serdecznie Was zapraszam na materiał, gdzie zobaczymy, jak się pali w moim kotle Pellet Joker, najmocniejszy gracz na rynku. Na samym wstępie serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do polajkowania tego materiału, to bardzo motywuje, a my sobie zobaczymy na moim kotle Secom Technics Pelelux piętnaście kilowatów z palnikiem S V trzysta. Zobaczymy, jak się pali. Otóż Pellet Joker. Pelet, pelet drzewny spełnia parametry e, dla klasy jakości e, A jeden według normy europejskiej. Mamy oczywiście podany numer, produkt polski A jeden, worki piętnastokilogramowe. E, mamy na dole kod kreskowy, granulacja sześć milimetrów, wartość opałowa powyżej siedemnastu megajouli na kilogram, popiół mniejszy lub równy zero przecinek siedem i wilgotność na poziomie mniejsza lub równa dziesięć procent. Za chwilkę zobaczymy, jak ten pelet nam się rozpuszcza. Worki fajne, przejrzyste, bez jakiegoś takiego pyłu. Fajnie to wygląda. No i zobaczymy, za chwilkę otwieramy worek. Patrzymy, jak się to prezentuje. A więc otwórzmy sobie Pellet Joker. Otwieramy. Widzimy, fajna taka granulacja równa tego peletu. Błyszczy się, widzimy. Tak to wygląda. Gdzieś z dołu. Jak najbardziej bardzo fajnie, bez, bez, bez pyłu. E, w takim razie zobaczmy, jak się ten pelet nam rozpuszcza. A więc garstka peletu rozpuszczamy w wodzie. Zobaczymy za chwilkę tak naprawdę, jak się ten pelet rozpuszcza. Później tę wiórę sobie wy-, wygrzejemy. Zobaczymy, jaka jest trocina, jak to właśnie wygląda. Widzimy, że tutaj bąbelki już się nam ukazują. Widać, że ten pelet zaczyna już nam pracować, rosnąć, się rozpuszczać. Także za chwilkę Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. I tak naprawdę po około trzech czterech minutach możemy zobaczyć, jak trocina nam bardzo fajnie tutaj spęczniała. Widzimy jak najbardziej w porządku.
Tak to wygląda. Ja gdzieś tam na kotle sobie to położę, zobaczymy, jak ta trocina nam wyschnie. Ale widzimy na pierwszy rzut oka, że jest naprawdę spoko. Przejdźmy do kotła, zobaczymy, jakie są parametry tego peletu, jak to się pali. Także do kotła. A więc zobaczmy na parametry peletu Joker na sterowniku, jakie są parametry, jak to się oczywiście sprawdza. Kocioł aktualnie sześćdziesiąt pięć i sześć, moc aktualna kotła sześćdziesiąt osiem procent, spaliny rosną nam, spaliny przy tym pelecie od siedemdziesięciu pięciu do około stu stopni. Oczywiście w moim przypadku. Na dom, na instalację dajemy aktualnie czterdzieści dwa i dwa. Za chwilkę nam się też załączy boiler, żeby nam dogrzać. No i powrót mamy na poziomie pięćdziesiąt, prawie cztery stopnie. Spora idzie temperatura na, na dom. Przy tym pelecie bardzo fajnie się to wszystko prezentuje. Zobaczmy, jakie są nastawy. W moim przypadku jest to tak, maksymalny wentylator jest to czterdzieści osiem, minimalny czterdzieści. Fajnie to się sprawdza. Moc wentylatora przy rozpalaniu trzydzieści trzy, a trzydzieści pięć procent, zależy właśnie. Fajnie to się sprawdza. Następnie menu podajnika, dziesięć sekund podawania, osiemnaście sekund przerwy. Bardzo fajnie to się sprawdza. Pali się bardzo, bardzo fajnie. Przejdźmy do komory palnika, zobaczmy, jak to się prezentuje. A więc zobaczmy, jak się pali pelet Joker na, na palniku S V trzysta. Zobaczmy, jak to wygląda. Ścianki kotła jak najbardziej ok, to jest czysto lekki pyłek. Aktualnie popiół z trzynastu worków, jeszcze dwa mamy w koszu. Worki, sami zobaczcie, bardzo fajny płomień. Płomień na poziomie siedemdziesiąt procent mocy kotła. Za chwilkę będziemy mieli kolejną dawkę. Fajny, fajny, fajny płomień. W kamerze wygląda taki bardziej żółty, na, na żywo taki lekko wpadający w, w niebieski. Jak najbardziej ok. Sami zobaczmy tutaj na strukturę tego popiołu. Jak to wygląda? Nic nie mamy tutaj spieczonego, nic. Sam czysty popiół, także żona na wiosnę będzie zadowolona, bo będzie nawóz. Pod jakieś tam kwiatuszki jak najbardziej jest ok. W takim razie możemy przejść do podsumowania. Zobaczymy właśnie, jak to wychodzi w całokształcie.
A więc możemy podsumować cały test, sprawdzenie, jak się pellet Joker pali w moim kotle Secom Technics Pellelux piętnaście kilowatów, kilowatów z palnikiem S V trzysta. Powiedzmy właśnie kilka słów, jak to wychodzi w całokształcie, jakie ja mam odczucia co do tego peletu. Pellet Joker, najmocniejszy gracz na rynku, e, A jeden polski e, produkt, piętnaście kilogramów, worki bardzo fajne, e, bardzo fajna folia, dosyć grubawa. I tak, granulacja sześć milimetrów, jak najbardziej szósteczka. Wartość opałowa mniejsza lub równa siedemnaście megajouli. Przy tym yy, paliwie naprawdę bardzo fajnie kocioł sobie radził przy minus dziesięciu, jak najbardziej utrzymywał temperaturę, bardzo fajnie sobie kocioł śmigał. E, popiół e, deklarowany mniejszy lub równy zero przecinek siedem procent. Mi wychodzi, wyszło e, zero przecinek trzy. Tak wygląda popiół z tego peletu. Naprawdę bardzo, bardzo e, fajny. No i oczywiście dużo, dużo niższy parametr wyszedł z spalenia, spalone dwieście dwadzieścia pięć kilogramów, piętnaście worków. E, sami zobaczcie, no bardzo mała zawartość. I tak wygląda popiół. Jak najbardziej jest ok. E, trocina widzimy tutaj naprawdę bardzo czysta. E, powiedzmy właśnie też kilka słów co do ustawień. E, ten pelet lubi e, trochę wyższy parametr wentylatora. Jeżeli chcemy e, oszczędnie trochę palić, ale mieć dopalone, e, no to może być gdzieś tam lekko ciemniej w kotle, ale jeżeli damy sobie e, delikatnie więcej powietrza, będziemy, e, będzie w naszym kotle dużo czyściej. E, także jak najbardziej to trzeba mieć na uwadze, ale ogólnie jest bardzo, bardzo dobry. I wilgotność mniejsza lub równa dziesięć procent. No jak najbardziej w porządku jest ten pelet, bardzo fajnie się pali i myślę o zakupie większej, więcej tego opału, bo naprawdę bardzo fajnej jakości. A my widzimy się niedługo w kolejnych testach. Tym razem będzie już groszek. Już niebawem.